Taki temat mnie nurtuje. Otóż jest to dyskryminacja polskich przemytników w stosunku do przemytników ukraińskich. Chodzi mi o głównie polskie służby graniczne, obie, bo interesem jest tutaj głównie przemyt papierosów i innych rzeczy do Polski, a na to wpływ mają głównie polskie służby. Ukraińcy się do tego nie bardzo wtrącają. Chcecie, to wieźcie, coś tam dacie i jedźcie sobie. Tak. Pierwsza rzecz to jest dogadywanie się. Otóż Polak z Polakiem ciężko ma w porozumieniu się, w takim w cudzysłowie. Łatwiej dogadać się z polskim funkcjonariuszem Ukraińcowi. We wcześniejszych swych opowiadaniach podawałem przykład, jak to Ukrainiec potrafił dojść do porozumienia z polskim policjantem za 50 zł, natomiast Polak nie mógł załatwić sprawy nawet za 200 zł. I to nie tylko nie mógł, ale był przez policjantów po tej próbie zakuty w kajdanki i doprowadzony przed prokuratora. Możemy się tylko domyślać, że podobnie może być z dogadywaniem się z polskimi funkcjonariuszami na granicy. Polak Polaka się boi, a Ukrainiec to Ukrainiec. Druga rzecz to możliwość częstego przekraczania granicy. Ukraińcy mieszkający w strefie przygranicznej mają karty MRG, czyli małego ruchu granicznego. Polacy nie mają czegoś takiego. Ukraińcom te karty teoretycznie mają służyć do odwiedzania rodziny, ale mogą oni odwiedzać tą rodzinę dowolną ilość razy w roku. Natomiast Polaków obowiązuje ograniczenie czasowe i mogą oni przebywać w Ukrainie jedynie 90 dni na 180. Podobnie z zasadą wzajemności jak Ukraińcy w Europie w ruchu turystycznym czy na paszportach biometrycznych. To są ograniczenia. Trzeba liczyć dni, nie wiadomo kiedy jest zła zmiana, kiedy dobra zmiana, a tu już nie masz dni. I są ponoć jeszcze jakieś ograniczenia skarbowe, że Polak tak nie może często jeździć, bo coś tam przywozi. Ale tu już nie wiem dokładnie.
I kolejny, trzeci powód, to właśnie powód wyjazdu. Jak wyjaśnić służbom, dlaczego tak często jeżdżę przez granicę? A to jest ważne. Komputer to ewidencjonuje, bazy danych i to jest też pytanie od przełożonego takiego polskiego celnika, dlaczego ten tak często jeździ? Czy takiego kontrolującego z boku. A co on tak jeździ? No cel jakiś musi mieć, no to tak jeździ. I Ukrainiec zawsze może podpowiedzieć na takie pytanie, jadę po towar. Mam 1000 złotych w kieszeni na zakupy w Polsce, a fajek przecież ja nie wożę. Bo po co ryzykować? Ja zarabiam swoje na towarze, który kupuję w Polsce, od którego w Polsce są odprowadzane podatki. Wcześniej takim bardzo dobrym wytłumaczeniem częstego przekraczania granicy było jeżdżenie przez Ukraińców na polskich blachach, czyli polskich rejestracjach samochodowych. Muszę co chwila przekraczać granicę, bo nie chcę płacić na Ukrainie cła. Czyli jestem w ciągłym tranzycie. A Polak co ma na to powiedzieć? Jeżdżę, bo co? Bo jeżdżę? No właśnie, turystycznie. Codziennie, co drugi dzień. Czwarta rzecz związana jest z tą trzecią, czyli Ukrainiec ma możliwości po prostu zarobku w dwie strony. Fajka do Polski, a spożywka, chemia i inny sprzęt do Ukrainy. To znaczy jest tak zwana kompozycja. Tu trochę i tam trochę. Tu coś się nie uda, no to tam się uda. Większe możliwości. Polak nie ma takich kontaktów zazwyczaj, aby ten towar gdzieś przewozić komuś do Ukrainy. Ale jeszcze nawet nie to jest takie ważne. Najważniejsze jest to, że Polak nie może wywozić towarów z polskich na tax free. Czyli w wywozie nie może odliczać polskiego podatku VAT. A kto zechce taki towar, który jest droższy o 23% od tego, co przywiezie Ukrainiec?
No i takie problemy. Uważam, że coś takiego jest niesprawiedliwe i upokarzające w stosunku do polskich przemytników. Dlaczego tak jest, że pozwalamy przemycać jedynie Ukraińcom, a Polak ma w tym rzemiośle zawsze pod górkę?